Jestem Faziow, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagrałem sobie FIFA Mobile. Będzie z tej gry to pierwszy odcinek. Jestem bardzo ciekawy, jak gra się prezentuje, bo po miniaturce widzę, że jest bardzo ładna. Myślę, że to będzie tak jak w FIFA prawdziwej, że będziemy zaczynać takiego gorszego składu, a potem będzie on coraz jakby lepszy. Okej, teraz musimy podać swoje imię. To ja nie nazwę się Faziow 8, teraz się nazwę inaczej. A P T. Okej. Continue. Ładuje się, naładuje. Okej, jesteśmy już w centrali. Welcome to new season of Mobile FIFA. I'm Eden Hazard. Let's kick off drills. Okej, zobaczymy, na czym polega. Kiedyś grałem w tą grę, ale nie w tą wersję, więc ciekawe, jak to będzie wyglądać. No i zaczynamy. Oczywiście, jeśli odcineczek wam się spodoba, zostawcie subskrypcję na moim kanale, czyli na kanale Faziow 8 i na kanale SX Marcela, Szklanki TV i Cegiełki, i ty, i ty, i ty, i Adionga, i ty. I jak to jest pierwszy odcinek z tej gry, więc jak on wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, okej. I mam tak... Trafiłem, okej, super. Kolejny. Bęk. Celowanie może być trochę trudne. Jak na początku, ale się do tego pewnie przyzwyczaję. Mam taką nadzieję przynajmniej. Jeszcze sobie pewnie coś w ustawieniach zrobię, żeby inaczej były pokazane przyciski. Dobra. I kolejny trening jakby musimy zacząć. Okej. Dobra, jesteśmy w kolejnym treningu.
Ja mam tak klikać, tak? Okej. O, super. Jest gol, no i super. 4000 punktów. Continue. I kolejne 3000 punktów. I mamy piłkarza Jovelicz. Okej, wracam do centrali. My team. Swap. Okej. Już chyba mniej więcej wiem, o co chodzi. Czy będziemy mieć jakiś nowy tryb? Tryb. W kick off. I przechodzimy po prostu do następnego treningu. Dajcie znać, jak wygracie w tą grę, to jaki macie skład, jaką macie ocenę, bo widzicie, że ja na razie mam bardzo słaby skład. Sprint. Jest gol, okej. Fajny trening, fajny. Podobał mi się. Dobra, 3000 końców, 3 expa i przechodzimy do następnego treningu. I potem będziemy mieć takiego piłkarza jakiegoś, a coś tam. Dobra. Sprint tackle. I tak tym zabieramy piłkę. Dobra. Proste. 3000 i 3 expa. I mamy Ampadu. Ampadu mamy. Takiego piłkarza. Jakiś trening exp jeszcze. I będziemy mieli jakiś meczek potem, ale najpierw wejdziemy w nasz skład. Jovelicz train.
Okej. Commit. I mamy 70 player. Super. Mamy 22 tysiące pieniążków. I znowu będziemy chyba ten kick-off robili. I teraz będziemy mieć jakiś mecz chyba. Tak, mamy mecz. Ale tu wygrywamy 3-1, to jest 70 minuta, więc to nie będzie cały mecz jakby. Czyli jakby to zrobić? 2/3 meczu. O, jakoś tak chyba mogę to zrobić, nie? I podawać mam tak. Może poszukam coś w ustawieniach, żeby były takie przyciski, jak się podaje, żebym nie musiał naciskać na zawodników. Jeśli coś takiego będzie, to spróbuję ustawić, tak? A my w tym czasie strzelamy gola Jovelicz na 1-0, na 4-1. Albo komputer strzelił mi 3 gole. O. O, sprint and skill tam było. O. Ej, zabierzemy mu piłkę, czy nie? Dobra, i leci akcja. Aj, nie ma, bramkarz obronił. Szkoda. Ale mam rzut rożny. I nie ma. Aj, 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 aj. Ale wygraliśmy 4-1 z Morecambe. Ciekawa nazwa drużyny. To jest chyba prawdziwa drużyna, nie wiem. 5000 tych i mamy Czurama. Czuram. Tchuram. Tchuram. Chyba już dobry piłkarz, bo ma 75 punktów. O, tu są jakieś wydarzenia chyba, że jakieś misje czy coś. Continue, go. I co tu musimy zrobić? To. Okej. Free.
No dobra. I jakiś pick point i o, jakiś dobry piłkarz. 75, 76 punktów. Myślę, że będzie całkiem spoko. Training exp. Okej. I mamy tu jakiegoś tego, to co, teraz wracamy tutaj i wejdziemy do kick off. Będzie się nam troszeczkę ładować. Dobra. Okej, czy tu możemy jeszcze coś kupić? Nie, bo tu jest jakieś Eldorado za jakieś pieniążki. Co to? Pax. Jakieś coś za 50 tysięcy. No dobra, my na razie nie będziemy żadnych FIFA Pointsów kupować. Gdzie mam teraz kliknąć? W Events czy gdzie? Przepraszam za inne dźwięki. Nadal nie mam mnie w domu, bo jestem na długich <laughs> wakacjach. Dobra, welcome to World Tour. Jest o, chyba pamiętam co tu, że tu chyba, a, chyba, już wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, że tu będą ci kluby z tych lig po prostu, że tak, no, mam rację. Tak, będą kluby z Premier League, ale będą też takie, które nie są w pierwszej lidze, tylko są w tych innych, tych późniejszych ligach, w tych wcześniejszych. Dobra. Trochę trudno jest. O, i nie ma bramki. Ajajaj. Szkoda, że już i przewrotka! Aj, słupek był! Był słupek, był słupek. Przepraszam bardzo za inne głosy, ale no... Nie ma mnie w domu. Dobra. Kill, skill jakiś. I strzał! I bramkarz broni. Jeszcze jeden strzał, ale bramkarz znowu broni. Bardzo dobry on jest. Dobra, tu poddaję, tu. I spalony niestety. Spalony. Szkoda, wielka szkoda.
Szkoda, bo myślę, bo mógłby być gol, który ja strzeliłem, a nie komputer. Ojej, co się dzieje? Co? Nie! Jak wypuścił tą piłkę ten bramkarz. Ciekawe, czemu ten piłkarz nie biegł do tego. Szybko biegniemy. Muszę strzelić gola. Ostatnia akcja meczu. Dośrodkowanie. Tam by był spalony. Jeszcze jedno. Dobra. Tak to wygraliśmy, ale ja żadnego gola nie strzeliłem, bo komputer strzelił. Ale ważne, że wygraliśmy. Dobra. You won! Super, bardzo się cieszę. I mamy jakiegoś piłkarza. Ja sobie wejdę do składu. Bo ja muszę sobie tam zmienić coś. Mój team. I ciebie muszę zmienić. Formations muszę. Tą wezmę. Swap i ciebie zamienię za tego. A nie, to za tego zmianę. Tak. Tak i na obronę zamiast tego dam Ampadu. Dobra. Nasz skład jest o wiele lepszy. 62 overalla. Zrobiłem, żeby nam się zrobił lepszy. Tak automatycznie wejdę do tutaj. Adidas G, GMR. Czy tu mogę zagrać, czy... To chyba za pieniążki jest. No. To jest chyba za pieniążki. To wejdziemy w World Tour i rozegramy ten trening, który mieliśmy rozegrać, i to będzie też powoli koniec tego odcinka.
Dobra, Silver Player będzie za to jakiś plus 60. Mam nadzieję, że jakby... Ale byłem zdziwiony, jak wyleciał ten 76, a miał być plus no plus 60 i jest gol. Trening zrobiony. A poczekajcie, może jeszcze zagramy ten meczek, bo jeszcze zagramy ten mecz. Jeden. On nie zajmie za dużo czasu. Dobra. Dobra, biegnę, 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 biegnę. O! I wrzutka, i będzie strzał, ale nie ma gola. I tu nie, też nie ma. Ale bramkarz to dobrze obronił. Tam wybił. Tu wrzucę mu chłopowi. I nie ma strzału obok bramki. Obok bramki niestety. Dobra. I Jovelicz, nie, Rasrow jakiś, nie. I Jovelicz, jak on to obronił? I jest gol! Czuram. Tychy uram. Ja cię kręcę już. Ja myślałem, że już tego gola nie będzie, bo tyle razy tam strzelali, a ten tak leciutko po prostu i gol. Super. Aj, chciałem takim lobikiem jakby. Ale się nie udało. Dobra, wygrywamy. O, musimy wziąć tą piłkę. Aj. Dobra. I temu bym podał. I tu, tak. Biegnij. A myślałem, że zdąży podać. Może też napiszcie w komentarzu, jaki klub najbardziej lubicie i jakiego piłkarza najbardziej lubicie. Bo ja najbardziej lubię... Ja najbardziej lubię Dawida De Gea i Roberta Lewandowskiego. Nie wiem, kogo wy lubicie najbardziej, ale ja lubię tych piłkarzy. Spalony. Ajajaj, niestety spalony. I plus 2 minuty doliczone do tego meczu.
I wybicie ostatnie i koniec meczu. I moi drodzy, to będzie już też koniec tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał i kanał, no wiecie kogo, sami. Więc trzymajcie się ciepło. No i cześć!